A z nami po wygranym meczu przez Czarnych Połaniec z Wiślanami Jaśkowice prezes, ale również grający zawodnik Adrian Gębalski. Adrian, podsumuj dla nas to spotkanie.
Bardzo ciężki mecz. Spodziewaliśmy się dobrej gry ze strony Wiślan i, no i to pokazali, tak? Pierwsza połowa zdecydowanie pod ich dyktando, jakichś wielkich sytuacji nie było, natomiast no my cały czas próbowaliśmy to kontrolować, troszeczkę nam to nie wychodziło. No i druga połowa zalekceważyła, tak? Bo tutaj postawiliśmy wszystko na jedną kartę, puściliśmy świeżych zawodników ofensywnych. No i poskutkowało to, że wygrywamy ten mecz dwa jeden. Fajnie, bo naprawdę na pewno nastroje zawsze gdzieś tam ta twierdza w Połańcu była mocna i, i tego oczekujemy cały czas od zawodników. No i chcemy wygrywać u siebie przede wszystkim. No fajnie, że to miejsce w tabeli gdzieś tam mniej więcej utrzymamy, a może i podniesiemy się wyżej. Dla Połańca to historyczny będzie wynik, więc bardzo, bardzo, bardzo nas to cieszy, nie?
No właśnie, od rundy wiosennej tamtego sezonu jesteście w piku. Tamta runda wyglądała w waszym wykonaniu bardzo dobrze. Teraz też zaczęliście ten sezon, może powiedzieć, świetnie, bo jesteście w czubie tabeli.
Zgadza się, wszyscy nas skreślili, można powiedzieć, w tamtej końcem tamtego sezonu, drugiej rundzie, że Czarni spadną z ligi. Natomiast, no jak mówię, jak ta lokomotywa ruszyła, to było ciężko nas zatrzymać. Każda drużyna, która do nas przyjeżdżała, bardzo się dziwiła, że potrafimy grać w piłkę. Nawet jak zdarzyła się porażka, to wynikała może z jakichś tam indywidualnych błędów, natomiast z gry naprawdę to fajnie wyglądało. Czy, czy na, na, na Stalowej Woli, gdzie Stalówka awansowała i zagraliśmy bardzo dobry mecz. Niestety nie udało nam się tam wygrać, no ale cały czas, cały czas próbujemy powielać to, co cały czas trenujemy i chcemy, chcemy po prostu tą drużynę cały czas wzmacniać. Nie zawodnikami jakimś tam wyższej klasy, jeżeli chodzi o umiejętności, czy tam pierwszej ligi, drugiej. My się skupiamy na zawodnikach z czwartej, z trzeciej ligi, którzy naprawdę chcą serducho oddawać temu klubowi i tak będziemy cały czas w takim kierunku szli.
No właśnie, projekt Czarni Połaniec ma dobre podwaliny, więc opowiedz nam trochę więcej o tym właśnie projekcie.
Tak, tu bardzo się cieszymy, że Enea wspiera nas mocno, jeżeli chodzi, e, mamy umowę podpisaną partnerską z Osirem i ta umowa, która nam daje wyszkolenie tych młodych zawodników, można powiedzieć od najmniejszych lat, tych grup coraz więcej się pojawia. Bardzo serdecznie dziękujemy z tej strony e, inicjatywy, jeżeli chodzi o Osir i no dużej, dużej, dużej spółce, która nas wspiera, Enei, i mam nadzieję, że to będzie na, na przyszłe lata powielało się i będziemy dążyć do tego, żeby ta akademia była w województwie topem, nie?
No i widać, że ci młodzi zawodnicy też żyją tutaj klubem. Wchodzicie na boisko, oni są, ustawiają się w rządku, żeby przyjść z wami piątkę. Jest miła, miła, miła atmosfera wokół tego.
Tak, w Połańcu stworzyła się bardzo miła atmosfera rodzinna i tego będziemy cały czas oczekiwać. I rodzice mocno nas wspierają, tych małych adeptów piłki nożnej, i ci młodzi cały czas systematycznie przychodzą na te mecze. Mamy nadzieję, że to dopiero początek tego wszystkiego i będzie tylko lepiej i Połaniec coraz bardziej będzie się umacniał, jeżeli chodzi o trzecią ligę, tabelą ligową i cały, cały jeżeli chodzi o środek sportu, rekreacji aktywnego juniora, który wspiera Enea. Będziemy, będziemy bardzo mocno zadowoleni, jeżeli cały czas ta, ta umowa będzie trwała.
Adrian, wielkie dzięki i życzę powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję bardzo.